Kto widział z bliska, jak się karmi żubra? Ja widziałam. I wy też za chwilę to zobaczycie.
U Matyldy za płotem.
Duży bus to gwarancja miejsca na co najmniej czternaście par butów. Wiesz coś o tym chyba.
Nie mam czternastu.
Masz trzynaście. Co, czarne były złe? Jakie piękne różowe skarpetki.
Nie, nie wiem, gdzie dzisiaj będziemy wchodzić. Trzeba się przygotować. Na znój.
Stare trepy widzę jakieś wypróbowane.
Wygodne, jak boso się w nich chodzi. Dzień dobry.
Wchodzimy właśnie na teren, gdzie się odbywa karmienie.
Są emocje. <laughs> No to jest coś niesamowitego. Zawsze jak tutaj byłam, no to zza płotu oglądaliśmy.
Tak jak wszyscy.
Tak jak wszyscy, no właśnie. Ile żubrów jest w tym rezerwacie?
Tutaj
Mhm.
jest byk
I krowy.
i krowy. Porter się nazywa. Wszystkie żubry od po się zaczynają.
A teraz się spodziewacie, bo to w maju, tak? Przychodzą na świat nowe żubry. Cielą się.
Eee, to znaczy tak, okres rozrodczy u żubrów to przełom maj-czerwiec. Eee, okres godowy, tak zwana ruja, no, przypada na przełom y, koniec sierpnia, wrzesień.
Mhm.
O, tam możemy zauważyć już hodowca poszedł do karmienia, wyciąga.
One poznają ludzi, którzy je karmią na co dzień?
Tak, tak, tak. To są takie korytka karmowe. Od wielu lat stosujemy. Zdaje to egzamin, jak widać, już czekają.
Jedzą o stałej porze, codziennie rano.
Generalnie tak.
Dzień dobry. Co jedzą?
Śruta to jest, tak powiem, owies tak gnieciony z kukurydzą.
Owiec pomielony.
No i wedle tam pory roku są większe lub mniejsze te dawki pokarmowe.
Ale to jest ich główne menu.
W okresie letnim raczej tak. No i oczywiście, no, jak to widać, trawa, pędy.
Tak.
One zdrowo się odżywiają. Gdzieś czytałam, że dużo ziół jedzą, wybierają sobie różne...
Tak, tak, tak. No to różnie z tym bywa, bo w okresie <laughs> no takim jesiennym na przykład uwielbiają grzyby, opieńkę.
Jedzą grzyby?
Tak, opieńki.
To tego nie wiedziałam. Przyjechałam do rezerwatu pokazowego żubrów w Białowieży. Dzisiaj będzie nas oprowadzał pan leśniczy, pan Janusz Szpakowicz.
Nie.
I akurat trafiliśmy na porę karmienia żubrów. To są wszystko krowy?
Nie. Jest byk. Gdzie jest byk? Gdzieś się schował. O, stoi byk. Widać pod, na podbrzuszu ma taki pędzel, to taki charakterystyczny.
Mhm. A tak, rzeczywiście.
Tutaj.
A, tak, ma. <laughs> I też jest chyba najwyższy.
A to różnie z tym bywa. No, tam mamy na przykład poidło, poimy na miejscu, także mają dostęp do wody. Yy, są drabinki karmowe, w okresie zimowym wykładamy siano. No, w okresie zimowym zresztą yy, tak, no, różni się trochę ta yy, baza pokarmowa w okresie zimowym, bo dochodzą yy, oprócz śruty yy, buraki pastewne.
No tak, trzeba dokarmiać, to wiadomo. Warzyw trochę dochodzi.
No, tak można powiedzieć.
<laughs> Piękny.
No i oczywiście siano. No i sporadycznie, ale dajemy siano kiszonkę, czyli belę. Zakiszone siano takie. Czasami potrafi yy, bawić się nawet tym. Poturlać sobie taką belę.
Ten byk na przykład, no to taki jest pokaźny.
Ten? Nie, on jeszcze nie jest taki duży, ale myślę, że około pięciuset.
pięćset kilogramów?
No tak plus minus, no bo to tak ciężko określić.
Mhm.
Ale trafiają się siedemset powyżej. No krowy
Macie takie w rezerwacie, czy raczej już poza rezerwatem?
poza i w rezerwacie też bywają.
One się jakoś nazywają? Mają imiona?
Tak, por, por, porter.
Te na po, na po. Porter. Byk Porter.
Porter.
Uważnie się nam przypatruje.
Jest bardzo szybkie zwierzę. Niby takie ospałe, ociężałe, ale mimo to to jest jednak dzikie zwierzę i ma ten charakter taki.
Trzeba być ostrożnym po prostu i...
No i to, i to tak. Po prostu trzeba mieć oczy dookoła głowy. Do krowy domowej można podejść, prawda? Pogłaskać. Tego się nie da zrobić ze zwierzętami tutaj, nawet, nawet hodowlanymi.
Mhm.
One są, one są przy...
Ale są pracownicy, którzy przekraczają tę granicę, prawda?
Nie.
Też nie.
Nie. Nie robimy tego, bo to, to jest zwierzę, tak, to jest zwierzę dzikie i nigdy nie wiadomo, co, co może spotkać.
Niebezpieczne.
No, takie zwierzę wystartuje z miejsca, to praktycznie człowiek nie ma szansy ucieczki. Niejednokrotnie potrafi podbiec do kogoś, zahamować, nastraszyć. Człowiek taki, tak, powiem, że kilka razy tak.
Nastraszył kiedyś pana?
Ciężko to określić, bo <laughs> człowiek drętwieje, głupieje, nie wie co zrobić. A niby tyle lat pracuje się, a i jest się pewnym niby takim.
No właśnie, a, a w naturze, gdyby spotkać takiego żubra,
No ale są inaczej, inaczej są, inaczej się zachowują. Bardziej są płochliwe. Jeżeli im się nie wchodzi w drogę, się nie zaczepia, to one się usuną. O, tak jak widzi Pani, on w ten sposób, to jest właśnie charakterystyczne, yy, podsuwa sobie jedzenie. Bo jak stu, stukając szufladą, to wszystkie jedzenie przeskakuje bliżej pyska i tak po prostu się nauczyły.
przesuwa mu się. Ale to są mądre zwierzęta, prawda? Mają swój charakterek.
No bardzo. Yy, powiem właśnie, dziwię się, że pozują przy was, bo zazwyczaj nie tolerują obcych osób tutaj. Przy żubrach to jest, dziś jest tak, drugi raz inaczej. Jednego dnia są spokojne, drugiego dnia będzie biegać nie wiadomo dlaczego.
Mhm. Ale myśli pan, że trzeba to lubić, żeby, żeby sprawować taką opiekę nad żubrami?
Bo je... Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Można się do nich przyzwyczaić, stęsknić się za nimi, na przykład jak się wyjedzie na urlop?
Można. Można. Nawet po nocach się śnią.
Tak?
Tak.
Śniły się panu żubry?
Niejednokrotnie. Ale to w takiej sytuacji, że człowiek ucieka na płot.
A, czyli raczej. <laughs> I co? Podobało się? Jeśli tak, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, komentujcie. Bardzo dziękuję Dyrekcji Rezerwatu Pokazowego Żubrów za pomoc w realizacji tego materiału. Przyjeżdżajcie do Białowieży, tylko pamiętajcie, nie dokarmiajcie żubrów i zabierajcie ze sobą swoje śmieci. Zapraszam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
U Matyldy za płotem.